Dzień dobry.
Cześć.
Witamy w kolejnym programie Tele-Dwójka. Ostatni raz w tym roku szkolnym opowiemy Wam o ciekawostkach z naszej szkoły. W dzisiejszym programie pierwszy dzień wiosny, konkursy szkolne, lekcje historyczne i europejskie, Dzień Europy, wycieczka Kraków-Zakopane, festyn, bal absolwentów, szkolne talenty i zakończenie roku szkolnego. Z okazji walentynek w szkole przygotowano wiele atrakcji. Odbył się konkurs na własnoręcznie wykonaną kartkę walentynkową w języku obcym, działała poczta walentynkowa, można było zakupić i ofiarować sympatii życzenia. Pieniądze zebrane ze sprzedaży kartek przeznaczyliśmy na cel charytatywny. Wszyscy mniej lub bardziej zakochani cieszyli się na walentynkową dyskotekę, podczas której bawili się wyśmienicie.
W dniach 29 lutego do 2 marca przeżywaliśmy wielkopostne rekolekcje pod hasłem Kościół naszym domem. Mieliśmy możliwość zatrzymania się na chwilę, wyciszenia i spotkania sam na sam z Bogiem i ze sobą. W przeżywaniu tych dni pomogli nam zaproszeni goście: ksiądz Radosław Nowak, ksiądz Tomasz Buliński i pani Dorota Drąg. Przez swoje świadectwo dodali nam otuchy, nadziei i sił, aby stawać się coraz lepszym. Mieliśmy okazję wysłuchać ciekawych relacji z podróży do Ziemi Świętej, z wyprawy na Kilimandżaro, a także przeprowadziliśmy interesującą rozmowę o uzależnieniach z terapeutką Śremskiej Przychodni Leczenia Uzależnień i Współuzależnień. W ramach rekolekcji katechetki pani Grażyna Opielewicz i Elżbieta Wilczyńska, chcąc wyzwolić naszą aktywność, przygotowały również łamigłówki, układanie wierszyka i piosenki o rodzinie. W części liturgicznej rekolekcji wzięliśmy udział w Drodze Krzyżowej, mszy świętej i naukach rekolekcyjnych. Mamy nadzieję, że czas rekolekcji przyczynił się do umacniania naszej wiary i pogłębiania więzi z Kościołem.
21 marca przywitaliśmy wiosnę. Po długiej zimie zawitała w nasze progi. Samorząd uczniowski przygotował dla nas z tej okazji quiz muzyczny, w którym pierwsze miejsce zdobyła klasa druga A. Z radością wzięliśmy udział także w koncercie, który odbył się na sali gimnastycznej Bazar. Szymon Komorowski z klasy trzeciej B wraz z kolegami zespołu zagrał i zaśpiewał utwory rockowych wykonawców.
Redakcja Tele-Dwójki intensywnie pracuje, ale znajduje również czas na zabawę i przyjemności. Wraz z opiekunkami udaliśmy się do Śremskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji na bowling. Zarezerwowaliśmy dwa tory i utworzyliśmy rywalizujące ze sobą drużyny. Kule były bardzo ciężkie, rzuty nie zawsze celne, ale bawiliśmy się wspaniale. Cały czas pamiętamy o psiakach w gaju. Dwukrotnie przeprowadziliśmy w tym semestrze akcję sprzedaży ciast i babeczek. Z pieniędzy, które uzyskaliśmy ze sprzedaży wypieków, udało nam się zakupić około 400 kg przysmaków dla naszych ulubionych czworonogów. Razem z opiekunkami panią Hanną Bednarczyk i panią Grażyną Opielewicz udaliśmy się na długi spacer ze zwierzętami. Bawiliśmy się wspaniale i mam nadzieję, że wkrótce ponownie odwiedzimy naszych czworonożnych przyjaciół.
Konkursy czytelnicze cieszą się w naszej szkole coraz większą popularnością. Jednym z nich był konkurs wiedzy z trzech ostatnich tomów książek Joanne Rowling. Harry Potter jest jednym z naszych ulubionych książkowych bohaterów, dlatego wielu z nas zna wiele szczegółów z życia tego niezwykłego chłopca. 29 marca odbył się konkurs międzyszkolny, w którym nasze gimnazjum reprezentowali zwycięzcy etapu szkolnego: Ania Pluta, Daria Kwaliszewska, Marysia Jakubowska i Marcin Grabny. Konkurs wygrała grupa z gimnazjum nr 1 w Śremie. Dyplomy oraz nagrody wręczyła pani wicedyrektor Sabina Marciniak. Konkurs zorganizowały pani Monika Grewling i pani Iwona Gorzkiewicz. Osoby posiadające zdolności plastyczne mogły wziąć udział w konkursie plastycznym W magicznym świecie Harry'ego Pottera. Bezapelacyjnie konkurs wygrał Dawid Olejniczak, którego portret z Gretka zachwycił zarówno jury, jak i uczniów. Kolejny konkurs czytelniczy dotyczył książki Igrzyska Śmierci. Historia Katniss, która walczy z bezwzględnym Kapitolem, już od pierwszych stron zafascynowała nas, że trudno było się od niej oderwać. Pierwsze miejsce zajęły Aleksandra Czabańska i Daria Falbierska. Główną nagrodą była druga część trylogii Suzanne Collins pod tytułem W pierścieniu ognia. Każdy uczestnik otrzymał drobny upominek. Zwycięzcom gratulujemy!
W ramach szóstego Śremskiego Wernisażu Poetyckiego naszą szkołę odwiedził pan Paweł Kuszczyński, poeta i krytyk literacki, który rozbawił nas śmiesznymi opowieściami i ciekawymi wierszami. Pod koniec spotkania pan Kuszczyński rozdał autografy wszystkim miłośnikom poezji. Mamy nadzieję, że wiele takich spotkań czeka nas w przyszłości.
Nie tylko czytamy, ale i recytujemy poezję. Nasza koleżanka Małgosia Nawrot zajęła trzecie miejsce w międzyszkolnym konkursie recytatorskim polskich noblistów, który odbył się 8 czerwca w gimnazjum nr 1. Gosia pod opieką pani Hanny Kabat przygotowała fragment prozy Ja wierzyłam, rozmowa z Wisławą Szymborską oraz wiersz Wisławy Szymborskiej pod tytułem Każdemu kiedyś, który dla Państwa zaprezentuję.
Wisława Szymborska, Każdemu kiedyś. Każdemu kiedyś ktoś bliski umiera. Między być albo nie być, zmuszony wybrać to drugie. Ciężko nam uznać, że to fakt banalny, włączony w bieg wydarzeń, zgodny z procedurą. Prędzej czy później, na porządku dziennym, nocnym, wieczornym czy bladym porannym. I oczywiste jak hasło w indeksie, jak paragraf w kodeksie, jak pierwsza lepsza data w kalendarzu. Ale takie jest prawo i lewo natury. Taki jej na chybił trafił omen i amen. Taka jej ewidencja i omnipotencja. I tylko czasem drobna uprzejmość z jej strony naszych bliskich umarłych wrzuca nam do snu.
18 kwietnia odbył się konkurs wiedzy o Niemczech. Uczniowie zmagali się z pytaniami w 5 kategoriach tematycznych: słynni Niemcy, geografia, kultura i tradycja, budowle oraz inne. 3 pierwsze miejsca zdobyli Paulina Laskowska i Tomasz Herka, Jakub Grabowski i Piotr Flegel, Ania Mostowska i Ania Wójcik. Gratulujemy!
Pewnego dnia w szkole pojawił się rycerz i dama z innej odległej epoki. Byli to animatorzy, prawdziwi miłośnicy historii, Horacy Kondras i Paulina Tomczak, którzy przenieśli nas w czasy średniowiecza, opowiadając o historii, kulturze i ciekawostkach związanych z tą epoką. Uczniowie mogli się poczuć jak prawdziwi rycerze, przymierzając hełm rycerski oraz podziwiać rekwizyty charakterystyczne dla tej epoki. Nietypowa lekcja historii, będąca ciekawą gawędą o średniowieczu, wywarła duże wrażenie na uczestnikach spotkania.
30 marca nasze gimnazjum zaprezentowało się na targach edukacyjnych zorganizowanych w Szkole Podstawowej nr 1 w Śremie. Postaraliśmy się, aby nasza wystawa przyciągnęła uwagę zwiedzających uczniów, rodziców oraz zaproszonych gości. Każdy mógł się zapoznać z innowacjami edukacyjnymi oferowanymi przez nasze gimnazjum, z osiągnięciami sportowymi naszych uczniów oraz wysłuchać krótkich występów artystycznych zespołu wokalnego i flażoletowego.
W kwietniu wzięliśmy udział w lekcji europejskiej przeprowadzonej przez panią Natalię Krzyżan z Europe Direct z Poznania. W spotkaniu pod hasłem Wycieczka po Europie. Poznajmy kraje członkowskie i ich kulturę uczestniczyło 75 uczniów. Pani Natalia Krzyżan opowiedziała nam o krajach unijnych, o związanych z nimi skojarzeniach, ciekawostkach, najpiękniejszych miejscach oraz znanych europejskich postaciach. Informacje przekazywane były głównie w formie quizowej. Na koniec rozwiązywaliśmy test sprawdzający wiedzę o krajach członkowskich Unii Europejskiej. Wszyscy otrzymali publikację z Unii Europejskiej, natomiast najbardziej aktywni upominki od Europe Direct Poznań, które na pewno zachęcą do dalszego zgłębiania wiedzy o Unii Europejskiej.
19 czerwca nasze gimnazjum odwiedził pan Karol Kułaga z Regionalnego Centrum Informacji Europejskiej w Poznaniu. Został on zaproszony przez Klub Młodego Europejczyka działający w naszej szkole. Opowiedział uczniom, wykorzystując prezentację multimedialną, o powstaniu Unii Europejskiej, jej celach, funkcjonowaniu, o miejscu Polski w Unii Europejskiej i o korzyściach z tego płynących. Prowadzący zachęcał młodzież do aktywnego udziału i do dyskusji na tematy europejskie. To spotkanie umożliwiło uczniom uporządkowanie i pogłębianie wiedzy na temat Unii Europejskiej.
26 kwietnia nasza szkoła otworzyła swoje drzwi dla szóstoklasistów. Uczniowie, spacerując korytarzami gimnazjum, oglądali doświadczenia chemiczne i fizyczne, brali udział w konkursach językowych, składali origami i rozwiązywali quizy o tematyce europejskiej i matematycznej. Zwiedzanie umiliło karaoke. W szkolnej bibliotece razem z panią Tarnaską i panią Grewling można było stworzyć własną biżuterię, karole lub kolczyki. Imprezę uświetnił koncert zespołu rockowego.
Jak każdego roku w maju Gimnazjum nr 2 w Śremie obchodzi Dzień Europy. Organizatorkami tego dnia są panie Anna Jakusiek i Daria Pugawko. W tym roku uczniowie wzięli udział w grze europejskiej. Klub Młodego Europejczyka przygotował dla swoich kolegów quizy i konkursy nawiązujące do krajów unijnych. Na poszczególnych stoiskach, państwach klasy rozwiązywały różnorodne zadania wiedzowe i sprawnościowe. Na mecie gry zmierzyli się z aforyzmami słynnych Europejczyków. Na każdego uczestnika gry czekały niespodzianki zasponsorowane przez Komisję Europejską, Regionalne Centrum Informacji Europejskiej i Radę Rodziców.
Ważnym wydarzeniem podczas obchodów Dni Europy był konkurs wiedzowy, którego tematem przewodnim byli słynni Europejczycy. Brało w nim udział 6 dwuosobowych zespołów, które zostały wyłonione podczas wcześniejszych eliminacji. Uczniowie mogli pochwalić się szeroką wiedzą dotyczącą życia i osiągnięć znanych osób. Pierwsze miejsce zajęły Kinga Makałowska i Małgosia Jankowska. Wszyscy uczestnicy drugiego etapu konkursu otrzymali nagrody ufundowane przez Komisję Europejską.
W tym semestrze 7 uczniów zakończyło i zaprezentowało swój projekt edukacyjny Harry Potter gra planszowa pod kierunkiem pani Moniki Grewy. Gra jest przeznaczona dla osób, które znają twórczość pani Rowling. Wszystkie elementy gry zostały wykonane własnoręcznie przez uczniów. Pionki, plansza, pudełko, regulamin, karty pytań, wyzwań i stworów oraz karty graczy. Podczas gry zbiera się punkty i przechodzi na kolejne poziomy. Ostateczna rozgrywka odbywa się pomiędzy najlepszym graczem i Voldemortem.
W dniach od 14 do 18 maja bieżącego roku odbył się 21. przegląd piosenki religijnej Śrem Song 2012. W przeglądzie wzięli udział soliści, zespoły wokalno-instrumentalne oraz chóry reprezentujące przedszkola, szkoły podstawowe, gimnazja, szkoły ponadgimnazjalne oraz inne instytucje. My także wzięliśmy udział. Na scenie reprezentowali nas Marta Tomciak, Wiktoria Gronek, Marta Konieczna, Agnieszka Wesołek, Radek Kozibroda, Radek Grabny i Bartek Szulc, śpiewając utwory Panie ulecz nasz kraj i Święte imię Jezus. Wzięliśmy udział również w warsztatach sztuki przestrzennej. Na rynku stanęło 10 metalowych czarnych postaci naturalnej wielkości, które ozdabialiśmy wyciętymi z papieru sercami zgodnie z mottem: Człowiek nie może żyć bez miłości. W dniach od 22 do 25 maja udaliśmy się na czterodniową wycieczkę do Krakowa i Zakopanego, którą zorganizowały nauczycielki pani Daria Pugawko i Anna Jakusiak. Podróż była długa i męcząca, mimo to sił na zwiedzanie nam nie zabrakło. Pierwszego dnia przechadzaliśmy się po pięknym królewskim Krakowie. Widzieliśmy stary rynek, sukiennicę, weszliśmy do kościoła Mariackiego oraz katedry na Wawelu. Duże wrażenie zrobił na nas dzwon Zygmunta, który wszyscy po kolei dotykaliśmy, ponoć spełnia marzenia. Kolejne dni spędziliśmy już w górach. Dopisała nam pogoda, dlatego mogliśmy podziwiać piękne widoki z Gubałówki, Kulturowego Wierchu, nad Morskim Okiem i w Dolinie Kościeliskiej. Zakupiliśmy również oryginalne prezenty: oscypki, ciupagi i kolorową drewnianą biżuterię. Zakwaterowani byliśmy w pensjonacie, w którym panowała fajna atmosfera, a gospodarze rozpieszczali nas smacznym jedzonkiem.
Niestety, po wspaniałej przygodzie, przeżyciach i emocjach nadszedł czas na powrót. Zmęczeni, ale szczęśliwi, wróciliśmy do domu i z niecierpliwością oczekujemy kolejnej wycieczki.
Kto chciał poczuć ducha sportowej rywalizacji tuż przed Euro 2012, pojawił się na szkolnym festynie w gimnazjum nr 2. 2 czerwca gimnazjaliści dwójki uczestniczyli w sportowym pikniku z Wawrzyniakiem. Wszyscy uczniowie mogli wziąć udział w grach sportowych, quizach tematycznych i zabawach na świeżym powietrzu. Najlepiej poradziła sobie z zadaniami klasa trzecia F, która otrzymała karnet do Ośrodka Sportu i Rekreacji w Śremie. Rada Rodziców częstowała uczestników festynu napojami i smażoną kiełbasą z grilla. Piknik uświetniły występy młodzieżowych zespołów muzycznych. Szkołę odwiedzili również przyszli uczniowie gimnazjum nr 2, którzy chętnie rzucali beretem, strącali kręgle i pokonywali slalom rowerem na flaku. Na koniec imprezy odbyła się długo wyczekiwana loteriada fantowa, w której oprócz piłek, MP3 i innych upominków można było wylosować bony do wykorzystania w zakładzie fryzjerskim, kosmetycznym oraz pizzerii. Główną nagrodę była laserowa drukarka wylosowana przez Agatę z klasy trzeciej. Z całą pewnością można stwierdzić, że festyn okazał się udaną imprezą, która dostarczyła rozrywki i zabawy oraz przyczyniła się do lepszego zintegrowania środowiska szkolnego. Dyrekcja szkoły oraz organizatorzy festynu składają podziękowania wszystkim sponsorom za zaangażowanie i pomoc w jego realizacji. Aby trzecioklasiści mogli spędzić ostatnią już chwilę w swoim gronie, Rada Rodziców zorganizowała bal absolwenta. Przy fajnej muzyce i dobrym jedzonku bawili się wyśmienicie. Była to okazja do potańczenia, pożartowania i powspominania wspólnych lat w tej szkole. Nasze starsze koleżanki wyglądały tego dnia oszałamiająco, a koledzy bardzo elegancko. Życzymy naszym kolegom i koleżankom sukcesów na dalszej drodze życiowej.
Dzień przed zakończeniem roku szkolnego odbyła się już po raz kolejny uroczystość wręczania nagród uczniom, którzy w kończącym się roku szkolnym osiągnęli znaczące sukcesy w nauce lub sporcie. Nagrody odebrało około 80 dziewcząt i chłopców, między innymi za wysokie wyniki w konkursach szkolnych, powiatowych i wojewódzkich, a także za działalność w szkolnym wolontariacie, zespole wokalnym, Teledwójce, Klubie Młodego Europejczyka oraz samorządzie szkolnym. Największe sukcesy osiągnęli Roland Chyżyk, finalista Wielkopolskiego Konkursu Geograficznego, Aleksandra Czabańska i Kasia Walczak, laureatki etapu powiatowego konkursu Wiedzy o Wielkopolsce, Małgosia Nawrot, trzecie miejsce w międzyszkolnym konkursie recytatorskim, Martyna Józefiak, trzecie miejsce w powiatowym konkursie jednego wiersza, Szymon Komorowski, drugie miejsce i Sylwia Zydorczyk, trzecie miejsce w Mistrzostwach Wielkopolski w szermierce szkół gimnazjalnych oraz Maciej Konatkowski, trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski w sztukach walki. Na uroczystość zostali zaproszeni również rodzice laureatów. Spotkanie zostało uatrakcyjnione występami artystycznymi. Gratulujemy sukcesów i życzymy zasłużonego odpoczynku podczas wakacji. W tym roku żegnamy pana dyrektora Leszka Mańkowskiego, który 28 lat przepracował w budynku przy ulicy Szkolnej. Najpierw w szkole podstawowej, a później w gimnazjum nr 2. W tym czasie 20 lat był dyrektorem. W kwietniu dla wszystkich obecnych i byłych pracowników szkoły oraz władz miasta odbyło się pełne wspomnień i humoru spotkanie w kinoteatrze Słonko. W tym roku pan dyrektor po raz ostatni pożegnał absolwentów oraz uczniów klas pierwszych i drugich. Chcieliśmy podziękować panu dyrektorowi za to, że zawsze służył nam radą i pomocą, angażował się w nasze sprawy, a także motywował do pogłębiania wiedzy oraz do wszechstronnego rozwoju. Życzymy panu dyrektorowi, aby każdy nadchodzący dzień był tym najwspanialszym dniem w życiu, przepełnionym miłością, dobrocią, szacunkiem i ludzką życzliwością. Życzymy realizacji planów i nowych marzeń oraz kolejnych natchnień. Życzenia składamy w imieniu aktualnych uczniów, wielu pokoleń absolwentów, grona pedagogicznego, pracowników administracji i obsługi.
I to już koniec. 29 czerwca odbyło się uroczyste zakończenie roku szkolnego 2011-2012. O godzinie 8:30 świadectwa otrzymali trzecioklasiści. Uczniowie, którzy osiągnęli najlepsze wyniki w nauce, otrzymali odznakę Primus inter pares, co znaczy pierwszy wśród równych sobie. Jest to nagroda przyznawana uczniom ze średnią przynajmniej 5,0 na świadectwie ukończenia gimnazjum oraz ocenę bardzo dobrą lub wzorową z zachowania. Tę odznakę otrzymali Ewelina Bręgiel, Kinga Makałowska, Agata Koralewska, Angelika Karaszewska, Anna Bugajewska, Katarzyna Walczak, Franciszek Wojciechowski, Aleksandra Czabańska, Marianna Rozmiarek, Wiola Walczak, Karolina Borowska, Julita Bręgiel, Magdalena Dolaciak, Daria Chwaliszewska i Patrycja Łaniec. Podczas tej uroczystości nagrodzono także najlepszego absolwenta.
To chyba nie ma wątpliwości. Ewelina Bręgiel.
Doceniamy również sportowców. Tytuł najlepszego sportowca otrzymał Radosław Grabny, a wśród dziewcząt tytuł ten otrzymała Karolina Adamczyk. O godzinie 11 świadectwa otrzymali pozostali uczniowie naszej szkoły. Ostatni raz w tym roku szkolnym uczniowie usłyszeli dźwięk dzwonka.
Hurra! Nareszcie zasłużone wakacje. Ci, którzy lubią czytać, nie robią sobie wakacji od książki. Przeciwnie, chętnie namówią Was do poczytania co nieco podczas słodkiego lenistwa.
Książka, którą chciałem przedstawić, nosi tytuł Autobiograbarz. Książki z tej nie mam przy sobie, ale chciałbym ją polecić każdemu, który słucha muzyki alternatywnej bądź chciałby zacząć z nią przygodę.
Hej, chciałabym Wam polecić książkę Eragon. To książka typu fantasy dla osób bardzo lubiących ten gatunek. Jeśli znasz się na mitologii, smokach, elfach, walkach, to właśnie książka dla Ciebie. Jest w niej pełno przygód. Opowieść jest ta o chłopcu, który dowiaduje się, że jest smoczym jeźdźcem, że ma swoją przyjaciółkę smoczycę, z którą muszą pokonać złego króla. Ale dalej wam nic nie powiem, bo co, no co, popsuję wam zabawę z czytania, no. Weźcie, wypożyczcie, dowiedzcie się, co jest dalej. Hej!
Jest to ostatni program przed wakacjami. Na kolejne zapraszamy w następnym roku szkolnym.
Ja żegnam się z Państwem, gdyż jest to ostatni program, który prowadzę. Od września będę już uczennicą szkoły średniej.
Do zobaczenia!
Życzymy wymarzonych, radosnych i bezpiecznych wakacji.